Zjedziemy do Krzeszowic i z Krzeszowic możemy bokami przyjechać i do Skały Kmity jechać tam, gdzie te zwierzątka są i te zwierzątka se tam oglądnąć i ewentualnie się rozejrzeć.
Kozy nakarmić.
Tam możemy na kawę, na golonkę, na...
O nie.
Na grochówkę wojskową.
Golonkę nie.
Tak,
Ko, ko, kozinę. Kozie wymię.
Nic nie mówi.
Nikt nic nie mówi.
Kozie, kozie wymię ja sobie
Nikt nic nie mówi.
Będzie do nas
Ją po czym.
Co on dzisiaj tak na mnie nalatuje? Powiedz.
Nie, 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 nie.
Ale prosta sprawa, chcę, żebyś mu grochówę postawił.
Masz załatwione. Masz załatwione.
To praktycznie to możemy jechać, no bo już nikt nie dojedzie.
No to rzucaj hasło, przygotowanie do, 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 do odjazdu.
Zostawiłem trąbkę w aucie, no ale to już wiadomo, wyjeżdżamy. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jak się zgubimy gdzieś na światłach, bo po drodze do Chrzanowa mamy w trzech, czterech miejscach światła.
To komandor czeka.
I tak. Ja jadę pierwszy i czekam. Gdzie się da, jedziemy.
No ale, ale Wiedział, czy ostatni się zatrzyma.
No to
Co?
Raczej się pilnujemy.
Lepiej się pilnować i tyle.
Jak patrzeć w lusterka, jeżeli ktoś za, za nami zwalnia, to i my też zwalniamy.
W każdym, jedzie, w każdym razie jedziemy cały czas prosto. Cały czas prosto, nigdzie nie skręcamy.
Czyli nie skręcamy nigdzie.
Nigdzie.
Pomimo, że jest zakręt.
Dopiero w Chrzanowie.
Pomimo, że jest zakręt.
No i co? Zrobiłeś mu, panu komandorowi z tyłu, z boku, co?
Do pojazdów.
Zaczynamy wycieczkę.